Cześć, siema, Oborniki Śląskie! Nadajemy dla Was prosto z Warszawy, prosto spod Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To właśnie tutaj bije orkiestrowe serce. A my gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej. Dlatego 31 stycznia udajcie się na spacer ulicami miast. I co? Wrzućcie do puszki, wrzućcie do puchy, wpłaćcie kartą płatniczą za pomocą terminala. Możecie już dokonywać wpłat poprzez nasze e-skarbonki, a kwota cały czas rośnie, mamy już ponad 80 tysięcy złotych. W niedzielę 31 stycznia będziecie mogli skorzystać z oferty gastronomicznej. Będą jak co roku tradycyjne ruskie pierogi. Będzie oferta food trucków, coś na słodko i coś na obiad. W tą niedzielę startujemy od godziny 8:30 indywidualnym biegiem Policz się z cukrzycą oraz marszem Nordic Walking. Następnie od godziny 14 wystartuje cały program, koncerty, pokazy, aż do godziny 21. Tego dnia bądźcie z nami i obserwujcie nas na Facebooku WOŚP Oborniki Śląskie oraz na naszym kanale na YouTubie. Siema! W niedzielę 31 stycznia 2021 roku bądźcie razem z nami. Juras, siema, pozdrawiamy Cię całym sztabem obornickim. Oborniki Śląskie pozdrawiają Jurka. A my lecimy dalej, bo finał już za niedługo. Siema!